Leżeć, kurwa, powiedziałem. Teraz skurczybyki. No i po sprawie. Pięknie. A, dobra, weźmiemy sobie strzelbę. Też jakieś części. Pięknie. Dobra, weźmy sobie to zadanie i co my tu mamy? Rekord start. Dobra. Ciśniemy, może się uda. No to jedziemy. Myślę, że powinno się udać. Jak w coś nie przywalę, to... <laughs> Epicko. A, to jest będzie rajd po... A! Rajd po bazie wojskowej, no dobra. Ale autko nie się zdezelowałem. No naprawdę, nie, nie wiem, w co wtedy tam wypieprzyłem. Będę musiał to obadać. Dobra, jeszcze muszę robić kółeczka, dobra. Okej, zacieśniamy trochę kółeczko teraz. A, i w końcu wyjeżdżamy, no. A! O, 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 o.
Sheesh.
O, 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 pięknie, pięknie. Dobra, wyjeżdżamy. Chociaż tak myślałem, że tak się może stać. Jak coś ma raz nie przypieprzy, to nie, po prostu nie ma gry. Mam nadzieję, że autko mi nie wyleci w kosmos. No dobra, już się kopci, to już nie jest dobry. Dobra oznaka.
Okej, tylko żebym jeszcze wyjechał z tej bazy. No, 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 no. Dobra, wyzwanie wykończone. Dobra, spieprzamy stąd. Ale zobaczmy, gdzie by to mógł się udać teraz. Ha, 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 to by było dobre. Jakieś koordynaty. Hmm. Tu mam coś do zebrania. Tak, ludziska, właśnie myślę. Co mógł tutaj mm, wykombinować? Wiecie co? Uda mi się chyba tutaj. Aha. Życie powinno mi się zaraz odnowić, także nie powinno być najgorzej. Dobra. Kilometr trzysta do jakiejś rzeczy do zebrania. No dobrze. Okej, rozgłos spadł. Świetnie. E, e, chodź, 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 nie uciekaj mi nigdzie. Dobra, przyczepiłem się tego kamyszka. I teraz może jakieś palmy albo czegoś. Okej, znowu kamyszek. Dobra, teraz gdzie by tutaj się przyczepić? Dobra, tego drzewa. Okej, nice. Teraz tylko prosta droga do, do tej rzeczy. I może zrobimy sobie na sto procent mm, jakąś mieścinkę. Okej, coś tu powinno być. Nie ma bata. I nawet chyba jest, i to widzę. No, albo mi się przywidziało. No, zobaczmy. Czy coś tutaj mamy?
Aha. Jest czaszka. Okej. No i sprytnie schowane, by to nie było zaznaczone na mapie.
You have located one of our precious ancestral skulls. Be most careful with it. There is powerful magic within.
Mhm. Dobra. Tak samo wymierzę magię jak on. Dobra, teraz to się tutaj. Hmm, ile teraz? Do biegania. Okej, no mamy osiemset metrów, świetnie. Hmm, to jest u góry, to będzie jakaś baza wojskowa, świetnie, będzie życie w niej. Okej, dobra, weźmiemy sobie strzelbę. Aha, baza wojskowa, jest helikopter? Nie ma. Nie, chociaż? Nie. To jest ta baza radarowa. Której tak bardzo nie lubię. Nie ma helikoptera. Lipa. Okej, to mamy blisko następnego punktu. Świetnie, to tak ładnie nam się układa wycieczka. O, jest helikopter, jest helikopter, jest helikopter, ale nie ten, co chciałem.
We got a positive. Send backup.
Leżeć! Dobra, bierzemy to. Może sobie wciągnę
I'm going around.
pistolecik maszynowy. Ty tu zginiesz chyba.
He's trying to hide.
Okej, świetnie, wszyscy leżą. A ty chodź tutaj. No. Wszyscy załatwieni, apteczka, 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 apteczka. Dziękuję. Dobra, tam jest śmigłowiec, z nim się udamy do następnego miejsca.
Get us a chopper! Now!
Taki wał. Dobra, teraz dobrze tylko to strzelać. Pięknie.
Try to communicate now, punks.
No. Pięknie. Dobra. Do helikopterka. Tylko teraz jak się nim latało, to będzie teraz pytanie. Dobra. Yy, może mapkę? Udam się do tego miejsca.
Chyba pamiętam. Ej, nie wysiadaj. No okej, daleko nie musiałem biec. Czy tam lecieć. Chociaż to jest dobre. Dobra, podniesiemy ją i spadamy. Dobra, gdzie teraz? Mnie moja bezcenna mapa wyprowadzi. Mm, Okej, teraz dobrze było, jakbym się udał gdzieś w tą okolicę. I tutaj sobie zrobimy razem z tym wyzwaniem. Te dwa przedmioty weźmiemy, zbierzemy. Potem uda mi się zakończyć o, tą wyspę. Czyli tutaj, aż trochę regionów tutaj zostało, czyli to zebrać to, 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 to i to i to. I tutaj są całą resztę na tej wyspie. Potem ludziska polecimy sobie jakąś jedną misję może od czerwonych, czyli od komunistów. A następnie potem polecimy sobie od tych niebieskich, chociaż nie lubię tutaj tych terenów robić. Masakryczne są. Okej, no to lecim. Ale ludziska, jak zrobię sobie ten moment, yy, to zrobię sobie króciutką przerwę między nagrywaniami. Muszę troszeczkę odpocząć od komputera, bo nagrałem wam kilka odcinków na, no właśnie ten wyjazd z, Rom, z Roma dwójki. Byście mieli co oglądać. O, to trochę mi zwiedzenia czeka. No dobra. Kurort. Zobaczmy, co ten kurort ma do nas do zaoferowania.
Czy tu coś jest? Tu nic nie ma. Tutaj też nic. Hmm. Tu też nic, ciekawe. Na pewno tutaj będzie trochę rzeczy pozrzucanych. Bankowo. Okej, tu nic nie ma. Okej, tu mamy jedną rzecz do rozwalenia. To jest musowe. Okej, tu mamy dostawę. To jest jedna, druga gdzieś się będzie tutaj znajdowała. Dobra, to się przejdziemy już. O, i się znalazła się pierwsza rzecz. O, nawet jest to osłona. Czyli trochę nam życie wzrośnie. Świetnie. To lubię. Dobra, dawać mi to, dawać mi to, dawać mi to.
Stop pushing.
Okej, zacznijmy. O, pięknie. Nawet życie się z... podniosło. Okej, dostawa narkotyków. Tu jej nie ma. Jak nie ma jej ani u góry, ani na dole, to musi być... Znaczy na dole, ani mm, na dole. Chociaż cholera teraz jasno wie. Jest dostawa. Świetnie.
Ah, you found a case of goodness. <laughs> Excellent work, Scorpio.
Mhm. Walizka z okociami. Dobra, jakieś auto muszę teraz wyhaczyć, to rozpieprzyć. Okej. Zróbmy to tak.
Ouch, that's gotta hurt the big man's ego.
Okej, co coś mamy? Jakąś jedną rzecz. Nice. No, jeszcze powinno być trzy przynajmniej.
Hmm, jakaś altanka, coś? Hmm, tu mi się coś... Coś mi tu świeci, że coś tu będzie. O. Czy coś mi świta? Okej. Tu nic nie ma. To wycofka. O, tutaj jest. Dobra, nice. Pięknie. A byłem tutaj przecież, jak latałem tym spadochronem. Dobra. Jeszcze jedna rzecz powinna tutaj być. Jest, dobra, jest, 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 jest. Mam nadzieję, że to wszystko. Mmm, jeszcze jedna rzecz. Ok, tak będziemy sobie zwiedzać tym razem kurort wypoczynkowy. No i mamy. Pięknie. A dobra, ludziska, tymczasem Borem Laosem ja sobie robię przerwę od nagrywania. Taką z piętnastominutową i wracamy z powrotem do nagrywania odcinków na zapas.
That was fun!
Just Cause dwa. A więc co? Ja byłem Maras, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.